Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały jest to projekt w sprawie upoważnienia burmistrza Nowego Tomyśla do współdziałania z osobami i podmiotami zainteresowanymi realizacją programu badawczego przedstawiającego kulturę i historię tzw. osadnictwa olenderskiego na terenach obecnej gminy Nowy Tomyśl. Tutaj też wprowadzenia dokona burmistrz pan Henryk Helwing. Proszę bardzo.
Kiedy mówimy o budownictwie olenderskim, to mówimy o czymś, co w Nowym Tomyślu ma swoją bogatą historię i o czymś, co zostało już przez nas, jako przez tych, którzy są spadkobiercami tego bogatego historycznego dziedzictwa, zostało dostrzeżone i opisane. Opisane dzięki programowi, jaki udało się zrealizować, dzięki środkom finansowym z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Ten temat jest znany, ponieważ odbywał się także z udziałem wielu z Państwa. Okazało się, że może teraz dzięki zainteresowaniu społeczników nastąpić kontynuacja w wymiarze nieco innym, naukowym. Na ten temat rozmawialiśmy na komisjach oświaty i kultury, już mówię skrótowo, w nazewnictwie, jak i Komisji Rozwoju Gospodarczego i Finansów z udziałem właśnie osób zainteresowanych. Po wysłuchaniu propozycji i zważeniu faktu, że to działanie może być zdecydowanie wsparte finansami z zewnątrz, finansami niemieckimi, komisje nie miały wątpliwości co do tego, że warto się tego podjąć i poprzeć inicjatywę społeczną i w związku z tym, żeby nie trzeba było za każdym razem wracać do komisji jednej, drugiej, czy w ogóle do Rady, to zasugerowano, aby wzorem działań w innym zakresie, gdzie burmistrz był upoważniony do podejmowania określonej problematyki już bezpośrednio w imieniu gremium, jakim jest Rada czy poszczególne komisje, żeby i tym razem upoważnić burmistrza do podejmowania działań i współpracy z tym gremium, które chce ten problem już w formie naukowej kontynuować. Obie komisje, dla przypomnienia, podkreślę raz jeszcze, odniosły się do tej propozycji korzystnie, czyli zaakceptowały tę propozycję i dlatego wnoszę o to, aby Wysoka Rada ten projekt uchwały zechciała również dzisiaj podjąć.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Bardzo kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. W związku z tym przejdziemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu w sprawie upoważnienia burmistrza Nowego Tomyśla do współdziałania z osobami i podmiotami zainteresowanymi realizacją programu badawczego przedstawiającego kulturę i historię tzw. Osadnictwa holenderskiego na terenach obecnej gminy Nowy Tomyśl? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Uchwała została podjęta jednomyślnie. I to jest podpunkt ten wprowadzony dodatkowo. To jest uchwała w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania. Wprowadzenia do tego projektu dokona pani dyrektor OPS-u, pani Danuta Michałowicz. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, wobec rozbieżności w ocenie prawnej uchwały, która była przez Państwa podjęta w dniu 25 lutego 2011 roku w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania oraz w celu szybkiego wejścia w życie oraz realizacji tej uchwały, proszę o uchylenie tej wskazanej uchwały i podjęcie nowej w tym brzmieniu, które jest w tej chwili Państwu przedłożone. To, co mogę dodać, uchwała w samej treści nie zmieniła się, zmienia się tylko zapis paragrafu 14 i dodany jest paragraf 15, właśnie ten mówiący o tym, że uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Poprzednie brzmienie paragrafu tego mówiącego o terminie wejścia w życie uchwały wskazywał na wejście w życie po upływie 14 dni od opublikowania w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego. W związku z tym, że w tej chwili już należałoby przystąpić do działania, bardzo proszę o podjęcie tej uchwały w brzmieniu podanym w projekcie uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Proszę bardzo, pani Barbara Jandy.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Pani Dyrektor, mam pytanie. W całej uchwale zmienia się tylko zapis dotyczący wejścia w życie i uchylenia poprzedniej. I nic poza tym. Dziękuję bardzo.
Ktoś jeszcze z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę, w związku z tym przejdziemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Uchwała została podjęta jednomyślnie. Proszę Państwa, proponuję przerwę do godziny wpół do drugiej. Jeszcze może moglibyśmy chwileczkę jeszcze zaczekać, bo tutaj pan radny Brych jeszcze chciał zadać pytanie i się obawia, że nie wszyscy będą. Proszę bardzo.
Dokładnie, panie przewodniczący, Wysoka Rado. Ja miałbym pytanie do przewodniczącego Rady Powiatowej, pana Markowskiego, odnośnie dofinansowania do szpitala. Czy mógłby pan przedstawić, czy już wszystkie gminy się z tego wywiązały i czy wywiązały się tak, jak były wcześniejsze ustalenia? W takiej wysokości. Dziękuję.
Jeśli można prosić, to proszę bardzo o odpowiedź.
To znaczy, jeżeli chodzi o to dofinansowanie, to nie mam pełnej wiedzy. Z tego co wiem, to na pewno Zbąszyń, na pewno Nowy Tomyśl. Lwówek podejmował uchwałę, ale w połowie. 50 tysięcy teraz i ten, ale to mogę jeszcze, jak ktoś mówi, zadzwonić i się do końca dowiedzieć. I Opalenica też podejmowała uchwałę, to też to wiem. Ale to sprawdzę to. Tak. I za chwilę odpowiem.
Dziękuję bardzo. Czyli przerwa do wpół do drugiej.